Cześć, nazywam się Maja Świderska i witam Was na kanale Alegría. Znajdujemy się w Hiszpanii, na wybrzeżu Costa del Sol w miejscowości Estepona. Przygotowałam dla Was super inwestycję, bardzo rodzinny kompleks. Jest to urbanizacja, która składa się z 90 apartamentów i jest gotowa do wprowadzenia. Znajdujemy się w otoczeniu prestiżowych pól golfowych i mamy zaledwie 6 km do plaży. Do każdego apartamentu przynależą 2 miejsca parkingowe. Wchodzimy do mieszkania i zaraz po prawej stronie mamy wideo domofon oraz załączony alarm i po lewej stronie szafę w zabudowie. Mieszkanie, które Wam dzisiaj zaprezentuję, jest mieszkaniem pokazowym, które składa się z 3 sypialni i osobnej kuchni. Zapraszam. Kuchnia wpisana jest w literę L, jest w pełni wyposażona, blat wykonany jest z konglomeratu, natomiast dolne szafki z laminatu. Co ciekawe, kuchnia ma swoje własne okno. Mieszkanie dzieli się na część dzienną, czyli odseparowaną kuchnię, a teraz zapraszam Was do jasnego i przestronnego salonu z widokiem na morze i na tereny zielone.
Salon jest z osobnym wyjściem na taras, który ma widok na morze i salon ma 22,23 metra kwadratowego. Znajdziemy tutaj miejsce na wypoczynek, telewizor oraz stół z krzesłami.
Zapraszam Was teraz na taras o powierzchni 200 m² z przepięknym widokiem na morze. Taras ma powierzchnię 20 m² i znajduje się tutaj wyjście z salonu oraz jednej z sypialni. Zapraszam Was do drugiej sypialni, z której weszliśmy z tarasu. Znajdują się tutaj 2 miejsca do spania, zabudowana szafa i oczywiście klimatyzacja. Zapraszam Was do najlepszego punktu mieszkania, czyli master bedroom. Główna sypialnia ma aż 20 metrów kwadratowych i co najfajniejsze, ma swój własny, prywatny taras. Dodatkowo znajdziemy tutaj łóżko małżeńskie, zabudowane szafy. Jest to dobra garderoba dla każdej kobiety i osobną, prywatną łazienkę z prysznicem. Costa del Sol to przede wszystkim tereny zielone, widok na morze, widok na góry i pola golfowe. Jeśli interesuje Was mieszkanie w takim miejscu, ta oferta jest dla Was. Ceny apartamentów na tej inwestycji zaczynają się od 280 tysięcy za jedną sypialnię. Jeśli zainteresowała Cię ta oferta i masz więcej pytań, skontaktuj się z nami. Alegría buduje Wasze marzenia.